Firma Roto, bardzo gratuluję wyróżnienia i mam pytanie takie, który z waszych produktów uważacie za taki swój bestseller pod względem innowacyjności i też sprzedaży?
Dzień dobry. No, my uważamy, że takim najbardziej innowacyjnym produktem, jaki mamy w swoim portfolio, to jest nowość, którą zaprezentowaliśmy w tym roku. To jest okno Roto Designo Heat. To jest pierwsze i jedyne na świecie okno z technologią ogrzewania. To jest w oknie mamy zamontowany grzejnik na podczerwień. Pozwala to ogrzewać pomieszczenie i elementy, które znajdują się również w pomieszczeniu. Jest to dodatkowy element grzejny w budynku. Do tej pory wszyscy producenci i klienci zastanawiali się, jak dużą stratę będą ponosić ciepła w swoim budynku poprzez okna dachowe, a my tutaj odwracamy sytuację o 180 stopni i tak naprawdę wychodzimy już na kilka lat do przodu z tymi trendami, które będą pojawiać się na rynku. Okno, które będzie ogrzewać pomieszczenie, a nie będzie generować strat ciepła.
A jak pan uważa, czy coraz surowsze wymagania odnośnie izolacyjności termicznej okien to nie jest zbytni rygoryzm w stosunku do producentów i klientów?
Nie, nie uważam, ponieważ według naszych badań rynkowych i obserwacji, rozmów też z naszymi klientami, już od wielu lat wynika, że jednym z trzech top kryteriów zakupowych klientów to jest właśnie energooszczędność. Mieszkamy w takim miejscu, a nie innym w Europie. Te nasze wymagania, jeśli chodzi o zużycie energii do ogrzania pomieszczeń, są wyższe niż na zachodzie Europy i te normy, które musimy spełniać, powinny być niższe. To jest wszystko połączone z tym zrównoważonym rozwojem, z emisją dwutlenku węgla do środowiska. To jest wszystko dobrze dla nas, ale widzimy też, że nawet jeśli normy byłyby niższe, to klienci i tak sami wybierają produkty, które mają wyższe wymagania, ponieważ to jest budowa domu, to jest inwestycja. Inwestując podczas budowy domu, klienci ograniczają koszty, które będą eksploatacyjne w przyszłych latach. Także te normy w naszej opinii nie są wygórowane.